My jesteśmy <clears throat> w Nowym Jorku, a Tomcio zaprowadził nas do sklepu, gdzie jest, co to jest? Jakiś spoiler z One Piece.
Także.
Ale to są spoilery z One Piece, Tomciu. Widzę, że bardzo dużo tego jest.
No.
No tak, czyli mango zjeby sobie mogą znaleźć w Nowym Jorku swoją własną przystań.
Świątynię taką, no właśnie, przystań.
Sasuke.
Ale nie na sprzedaż.
Naruto. Muzyczka też gra z jakiegoś anim. O, to budynek Nowojorskiej Publicznej Biblioteki.
Dosyć ładny, generalnie artystycznie wykonany w środku budynek.
A więc jesteśmy tutaj, w tym miejscu, pełnym billboardów, świecących świateł i tak dalej, tylko że jest dzień. O, reklama 3D. Ale na internecie to wyglądało lepiej. Chyba trzeba pod odpowiednim kątem patrzeć, żeby to wyglądało faktycznie na 3D. Jeszcze może tu kiedyś wrócimy po zmroku. Może. Dobrze, więc jesteśmy w takim centrum samego centrum w zasadzie można by powiedzieć. Jest tutaj bardzo cyberpunkowo. O kurczę, Statua Wolności. Jakieś zdjęcia chcą, żeby robić zdjęcia za pieniądze, nie. No. Kurde mać. Nypt. New York PD. Dzisiaj pozwiedzaliśmy Nowy Jork z ziemi. Ale może by też trzeba z powietrza.
Well, I guess we lost him. It's all good, it's all good. The most amazing city on earth. That's so beautiful. Dang. Hey.
Fly Low FM, get high to this music.
Czekamy na przystanku autobusowym na mocnych przedmieściach Nowego Jorku, powiedziałbym, że...
Jersey City.
W każdym razie czekamy na autobus, a już się ściemnia. Zaczyna być szemranie, ale damy radę. Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać na tej kamerce, ale mamy widok na pięknie oświetlony Manhattan właśnie teraz przed nami. W ogóle dzieli nas od Manhattanu rzeka Hudsona, Hudson River. Dobra, jesteśmy na bujającym się pomoście. O, ale się buja ten pomost. I tutaj pływają promy. W każdym razie szkoda, że szyby takie brudne, ale wypływamy z New Jersey i płyniemy do Nowego Jorku przez rzekę Hudson. Wysadzi nas gdzieś tam nawet blisko. Dobra, my już jesteśmy blisko hotelu. Kupiliśmy małe zakupy, które zaraz pokażę. Pierwszy raz w końcu od 4 lat sobie drina amerykańskiego skosztuję. Akurat nagrałem twoją minę.
Dawno nie piłem tych amerykańskich świetnych drinów.
No wiem.
To jest coś, czego naprawdę nas w Polsce brakuje.
Pokaż.
Czuć alkohol, ale jednocześnie jest smaczne.
To jest 12% Fruit Punch Loco.
Tak.
O, ale dobre. Smakuje mi, taki wiśniowy mocno. A ja sobie kupiłem taki Sour Blue Raz, ten ma 14%. Trochę też posmak szampana na końcu tamtego jest. O kurczę. Też dobry, ej, ale jest taki... Chcesz spróbować?
Jest inne, jest kwaśne takie.
No wiem, bo sour. No dobra, takie dzisiaj frykasy. A poza tym to chyba nic takiego. Wodę kupiłem i to. Ginger Ale Canada Dry.
Warto wspomnieć, że podczas
Dzień dobry, witam serdecznie w następnym dniu. Jesteśmy na Brooklynie w Nowym Jorku. Idziemy na śniadanie. Niezbyt dobre. Dziwne jest to jajko. Jakieś takie... No nie wygląda jak nasze sadzone, jest jakieś takie... Jakby z ciasta? <laughs> Nie wiem.
Wygląda, jakby proszek z żółtka zrobili z proszkiem z białka po prostu i połączyli to, żeby wyglądało jak jajko sadzone.
Tak, to mięso to lepiej nie wiedzieć, co to jest. Tak mi się wydaje, ale przynajmniej jest smaczne. No i co, serek Philadelphia, masło, tosty, takie niedopieczone, bo trzeba długo czekać, więc nie chciało mi się. W każdym razie miałem mówić, że na Statuę Wolności się idziemy. Teraz. A na obiad jeszcze dzisiaj na pizzę włoską.
Na włoską pizzę.
I co jeszcze było w planach?
Financial District, tam byśmy się chcieli przejść chyba.
Aha, Wall Street.
No, między innymi.
Okej. Strasznie zajebany. O kurcze. Troszkę wcześniej dzisiaj żeśmy wyszli niż wczoraj. No a różnica w ruchu jest duża.